Pierwsze. Wyzwanie wiedzy. Japończycy nie piszą zdań z liter, tylko używają do tego takich małych obrazków, które nazywają kanji, czyli chińskie znaki. Wiecie, dlaczego chińskie? Dawno, dawno temu pożyczyli te znaki od Chińczyków. Ale ponieważ to im nie wystarczyło, to połączyli te znaki z hiraganą i katakaną, czyli takim alfabetem, ale który składa się z sylab, na przykład sa, na, ki. Uczniowie w japońskich szkołach najpierw uczą się tego alfabetu, który składa się z sylab, a dopiero później znaczków kanji, czyli tych chińskich znaczków. Wiecie, co jeszcze Japończycy pożyczyli od Chińczyków? Origami, bonsai, czy też ceremonię parzenia herbaty. Japończycy to pożyczyli i doprowadzili do mistrzostwa. Wyzwanie na dziś. Dowiedz się, co znaczy słowo bonsai.